Dół, także jakaś zwariowana propagacja. Przez to, że jest tutaj w centralnej Polsce bardzo mocna susza, nie? I dlatego to chyba tak się dzieje.
A być może, być może. A jak tam Krzysztof? Czy Krzysztof mnie odbiera?
A oczywiście już właśnie filmik nakręcam, także już będzie na Facebooku niedługo.
O kurde, no to postępy niesamowite. Krzysztof film nagrywa i na, na Facebooku? Nie, ja nie mam Facebooka, na YouTubie chyba.
E, na jednym i na drugim. Papa Tango myślnik zero dziewięć.
Okej, no to dobra, zawsze to Papatango zero osiem, nawet sobie subskrypcję już mam na Juzia, to teraz będę ciebie miał. Fajnie, no widzisz, ja nie mam akurat pod ręką, ale zaraz to zrobię, zaraz to zrobię. Mikrofon do ciebie, Krzysztof, oddaję i również nagram.
No ja tam wiesz, no, nagrałem dopiero dwa filmy, tam z Juziem, szczególnie jak Juziu nadawał. No także wiesz, dwa są, no teraz będzie trzeci wrzucony.
No zgadza się, zgadza się. A powiedz, prawdopodobnie anteny kierunkowej jeszcze nie zrobiłeś, bo to nie jest to.
No nie, nie jest to i nie, były podejścia dzisiaj, ale niestety kurna, musiałem odpuścić, ale niedługo stanie, niedługo stanie. I tam ktoś pytał, czy mobila odbieram. Odbieram mobila.
To ja pytałem.
Krzysztof, odbierasz?
E, Norwegia potwierdza, odbieram mobila. E, witam serdecznie, co prawda nie jest to tak dobrze, żebym sobie mógł porozmawiać tak na luzie, bo muszę dobrze ucho wstawiać w radio, ale jesteś słyszalny jeden sześć jeden albo Lima Zulu Bravo, wiem, że Lima Zulu Bra Bravo, na pewno dobrze odebrałem, proszę. Okej, potwierdzam, odebrałem zero sześć osiem Mariusz Poddębice, Poddębice. No teraz było troszeczkę lepiej, troszeczkę lepiej, znaczy lepiej, jeden esik mi zapaliłeś, a to już jest wystarczająco, żeby ciebie dobrze rozumieć, także wiesz, no mobil to nie ma co też się czego spodziewać i tak jest, i tak jest dobrze, powiedziałbym. Fajnie, fajnie, że tak lecisz. Co tam, Mariusz, masz na pokładzie, powiedz, z czego nadajesz?
<laughs>
Zrozumiałem tylko mikrofon Denseya dwadzieścia zero dwa i M L sto czterdzieści pięć, dalej nie usłyszałem. Krzysztof, podrzuć jak możesz.
O, do mnie też nie doleciało, a szczególnie tutaj, wiesz, teraz jak trzymam <laughs> ten y, telefon, to po prostu nie, nie wsłuchiwałem się.
A no właśnie, no właśnie, widzisz, że ja ten telefon miałem włączyć, mobilek, no to w takim razie Krzysztof nie mnie tego, tutaj nagrywa film jeszcze do ciebie raz, podrzuć mi jeszcze raz, bo tam zrozumiałem tylko mikrofon i antenkę M L sto czterdzieści pięć, jakie masz radyjko, podrzuć. Cześć Jarek.
Cześć, nie krzycz tak głośno, bo mi tu radio podskakuje.
No mobilek niestety już mnie nie odbiera.
Ale my ciebie odbieramy.
Krzysztof, on ma dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt yy, tego chyba Rangera.
A okej, odebrałem dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt Ranger, to czy to jest taki jak twój, a nie, ty masz dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt.
Chyba Norwegia uciekła.
Krzysztof, odpływasz.
No zgadza się, zgadza się. Teraz film włączyłem, żeby się nagrywał, a tu, a tu jak na złość, cholera, e, zaczyna wszystko odpływać. No może za chwilę przyjdzie.
Okej, ja wyłączam, także, bo to już spadłeś mi do dwóch S-ów, także wyłączam, ale słyszę cię.
Nie ma sprawy, Krzysztof, tylko powiedz mi, kiedy film będzie na YouTubie.
No, powinien być dzisiaj.
Okej, fajnie, w takim razie dziękuję. No ja niestety już włączę, słuchaj, tego telefonu i chyba, że jeszcze wróci dzisiaj ta propagacja, e, no to na pewno, na pewno nagra.
Okej, okej. Nie, już ty jeszcze odbierasz?
Tak, odbieram Krzysztofa na granicy szumów, ale jest czytelny, over. Ale on mnie już nie odbiera, koniec.
No to jeszcze za chwilę wróci.
Pomału wracasz, pomału wracasz.
O, teraz ładnie poszło. Józiu, dawaj.
No co to będę dawał, jak on mnie nie odbiera, Krzysztof? Nic nie zrobimy, jest tak jak jest. No, taka propagacja i koniec. Tam był jeszcze Jarek pod Dębicę chyba.
Jarek, odbierasz Józia, Józka? A.
Na mnie, albo go nie ma.
Uciekł już znowu.